Cześć kochani! Dawno nie nagrywałam dla Was gadanego filmiku, więc myślę, że czas to zmienić. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem o 10 kosmetykach albo 10 typach kosmetyków, których już nie kupuję i których w najbliższym czasie nie mam zamiaru kupować. Nie ukrywam, że być może kiedyś zmienią się moje preferencje i zmienię zdanie, ale na chwilę obecną ich nie kupuję i nie zamierzam w najbliższym czasie żadnego z nich kupić. I nie przedłużając dalej, zapraszam Was do subskrybowania tego filmu, do komentowania go oraz do lajkowania i oczywiście do dzielenia się w komentarzach swoimi typami, których nie używacie, bo być może jest to to samo co u mnie, a być może jest to coś zupełnie innego, coś co ja uważam za niezbędne. A teraz przechodzę do rzeczy i pierwszym takim typem kosmetyku to są duplikaty. I dlatego ujęłam je w tym zestawieniu, chociaż nie jest to jakiś konkretny kosmetyk, ale chcę tutaj uwzględnić to, że jak kupię jakiś kosmetyk i nawet jeżeli on mi się spodoba, to nie kupuję drugiego takiego samego kosmetyku, nie kupuję zapasu. Kosmetyki zużywają się dosyć długo i nawet jeżeli to jest szybko zużywający się bronzer do twarzy, to jest to przynajmniej pół roku albo ze 4-5 miesięcy malowania, to nie mam potrzeby kupowania od razu, jeżeli on przypadnie mi do gustu, drugiego kosmetyku na zapas, tylko czekam, aż on mi się skończy albo jak się zbliża do końca i wtedy dopiero decyduję, czy ja ten kolejny egzemplarz tego samego kosmetyku chcę mieć, czy może w tym czasie wpadło mi w oko coś nowego i chcę sobie to wypróbować. Kolejny kosmetyk, tym razem już konkretny, to bazy pod makijaż i bazy pod makijaż nie kupiłam już od wielu, wielu lat. U mnie te kosmetyki nie sprawdzają się zupełnie, wypróbowałam różne wersje bazy matujące, rozświetlające, nawilżające i szczerze mówiąc jedyne co zauważyłam to skrócenie trwałości mojego makijażu i czasami problemy przy nakładaniu, dlatego zupełnie z tego zrezygnowałam. Moja codzienna pielęgnacja rano, filtr do twarzy sprawdzają mi się świetnie w roli bazy. Wiadomo, że jakiś tam inny krem, który nie jest filtrem, pewnie sprawdziłby się o wiele lepiej, ale skoro używam filtru i chcę go używać, to tym samym on stanowi moją bazę pod makijaż. Nie zauważyłam przez to pogorszenia stanu mojej cery, nie zauważyłam, żeby mój makijaż jakoś super szybko znikał z twarzy, a wręcz przeciwnie, trzyma się dobrze, lepiej niż na bazie i tego będę się trzymać. Kolejny kosmetyk to właściwie nie kosmetyk, tylko gadżet, to sztuczne rzęsy. I Ja nie noszę sztucznych rzęs, nie lubię ich nosić. Przyklejenie sztucznych rzęs chociaż na chwilę owocuje u mnie bólem głowy i nie mam potrzeby się zmuszać do noszenia sztucznych rzęs po to, żeby, nie wiem, przyzwyczaić oczy do nich i za jakiś czas je nosić. Dobrze mi tak jak jest, dobrze wytuszowane rzęsy mi w zupełności wystarczą. I numerek 4 na liście, czyli konsekwencja tego, że nie kupuję sztucznych rzęs, to też to, że nie kupuję kleju do rzęs. Ja wiem, że klej mogłabym użytkować też do innych celów, do przyklejania brokatu, czy do przyklejania jakichś gadżetów na twarz, ale gadżetów na twarz ja nie przyklejam i brokat przyklejam sobie na kleju do brokatu po prostu, ten, który mam, i to mi w zupełności wystarczy. Kolejny element makijażu, którego nie stosuję, nie kupuję, to eyelinery. Już jakiś czas temu zrezygnowałam z typowych eyelinerów. Zazwyczaj się one u mnie nie sprawdzają, są mało trwałe, rozpływają się. Ja w ogóle już teraz nie stosuję tego typu kosmetyków, bo moje oczy lubią łzawić, zwłaszcza jeżeli mam eyeliner na oku i to się po prostu gdzieś rozpływa, robi mi jakąś czarną plamę gdzieś tam w okolicach oczu i ja po prostu tego nie lubię, nie stosuję. Jeżeli mam ochotę na kreskę, to albo używam kredki, albo używam po prostu pokruszonego cienia wymieszanego z fikserem do twarzy i to mi w zupełności wystarcza. Następny element to sypkie brokaty i sypkie pigmenty, cienie do powiek. Nie lubię tego. Niedobrze mi się z tą formułą pracuje, nie lubię, jak mi się coś osypuje. Mam jeszcze dwa takie kosmetyki, mam zamiar je w tym roku zużyć do dna i po prostu nie wprowadzać więcej takich kosmetyków do mojego makijażu. Ja wiem, że one fajnie wyglądają użyte na filmikach, wiem, że dają piękny taki połyskliwy efekt, ale myślę, że to się da uzyskać też innymi kosmetykami, a nie musi być wszystko w okolicy 3 metrów ode mnie upylone brokatem czy pyłkiem. No i też myślę, że będzie to lepsze dla środowiska, ponieważ brokaty to jest po prostu mikroplastik, który gdzieś tam potem płynie w wodzie i udaje plankton, więc myślę, że nie ma takiej potrzeby, żebym ja to jeszcze kupowała i używała. Następny element numer 7 już, to są róże w kremie. I chociaż czasami lubię użyć sobie taki krem, jeżeli używam podkładu, to nie kupuję ich dlatego, że mam szminki. I szminki równie dobrze spisują mi się tutaj jako jakieś tam róże, czy nawet czasami jako takie bazowe cienie do powiek, więc nie mam potrzeby kupować róży w kremie. To jest taki dodatkowy kosmetyk tylko do kładzenia na policzki, a ja wolę zdecydowanie róże prasowane, więc nie mam takiego w swojej kolekcji i nie zamierzam kupować. Kolejny, numer 8. Kredki do brwi. Mam kilka jeszcze w swoim zapasie, natomiast w przyszłości mam zamiar z nich zrezygnować. Moje brwi, jak sami widzicie, są dobrze zarośnięte. Nie mam potrzeby jakiegoś wielkiego uzupełniania braków, więc myślę, że żel mi wystarczy i nie czuję potrzeby kupowania kolejnych kosmetyków, tym bardziej, że większość kredek do brwi to są kredki, które są w plastikowych opakowaniach i kredki jest tam niewiele, a zostaje duży kawałek plastiku do zutylizowania. Numer 9. Kolejny kosmetyk do brwi, czyli cienie do brwi, tak samo jak z kredkami. Myślę, że jeżeli będę chciała sobie uzupełnić braki w brwi cieniem to po prostu wystarczy mi cień do powiek. Mam ich dosyć sporą kolekcję, więc coś tam na pewno sobie znajdę, co się do tego nada i co mi uzupełni te brwi, a nie muszę mieć kolejnego stricte dedykowanego kosmetyku do tego celu. I ostatni już punkt, ostatni już element, który chciałam Wam pokazać, numerek 10, czyli palety do twarzy. Kiedyś wydawało mi się, że paleta do twarzy to będzie po prostu coś rewelacyjnego, to będzie odkrycie na wyjazdy i po prostu zmniejszy to moją kosmetyczkę diametralnie. Natomiast teraz myślę, że w sumie to taki trochę zdradliwy produkt, ponieważ duża część z tych palet ma niewymienne wkłady i jeżeli ja sobie kupię taką paletę i nie wiem, zużyję rozświetlacz, to będę musiała zabrać i paletę ze sobą, i rozświetlacz, albo jedną paletę z rozświetlaczem i drugą paletę z resztą kosmetyków, dlatego postanowiłam zrezygnować z tych palet. Mam jeszcze jedną, będę chciała ją zużyć, natomiast jeżeli będę chciała sobie stworzyć taką typowo wyjazdową paletkę, to kupię po prostu kosmetyki, które mają wymienne wkłady. Ja tych paletek magnetycznych mam kilka, więc spokojnie mogę sobie te wymienne wkłady tam włożyć i ze sobą zabrać, albo po prostu będę zabierać pojedyncze produkty, które akurat będę w swojej kosmetyczce posiadać. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Tak jak już wcześniej wspominałam, podzielcie się tym, czego Wy nie kupujecie, a co może kupujecie z tej listy, bo uważacie, że jest niezbędne. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia. Pa!